No more testing, no more practice. This is the real deal, and it's make or break here at round one of this year's Formula.
Czas na ściganie.
So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
Tak przedstawiają się pola startowe w naszym pierwszym wyścigu.
World champion Max Verstappen starts from pole position, with Charles Leclerc alongside. Considering the rest of the grid, we have Sainz, Perez, and Sir Lewis Hamilton, and Russell, Bottas, Fernando Alonso, Ocon, and Kevin Magnussen, Tsunoda, Norris, Daniel Ricciardo, and Vettel, Albon, Mick Schumacher, Guan Yu Zhou, and Lance Stroll, Oscar Piastri, Cox, Gasly, they've taken a grid penalty, and Nicholas Latifi.
Sir Lewis Hamilton, nie? <laughs> O, Gas-, Gasly dostał już karę na samym początku, także mamy dziewiętnaste i dwudzieste miejsce na starcie.
Now it's time to head down to the track. A new season then, a clean slate where anything could happen. Anthony Davidson is with me today as once again we get another year of Formula One underway.
Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
We're into those tense few minutes before the first race then. Everyone's a little bit nervous about reliability. They haven't been running in the hot, turbulent wake of other cars in practice, and they've not been pushing at a hundred percent for long durations.
Jest tutaj nasz kierowca
Let's hope no one has to deal with any nasty surprises.
Cox. Strategia wyścigowa. No dobrze. Okrążenie rozgrzewkowe i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Okay, so everything looks good on the power unit cycles, so let's concentrate on bringing tyres and brakes up to temperature.
Dziękuję, Alex. Dziękuję. Oby tylko się udało dojechać do mety i nie zająć, nie zająć ostatniego miejsca.
No threat of rain for the time being, conditions look good.
W kwalifikacjach jeden zero dla Piastriego, dla mojego teammate'a. Niedobrze. Trzeba to, trzeba się odgryźć w wyścigu. Wow. <laughs> To ładny. Ładny początek sezonu się szykuje.
Okay, so not an ideal parking spot, but let's try and get a good launch upon the race start.
Niedogrzane oponki. <laughs> Wcisnąłem się w niego.
Nie mogę teraz nic zrobić. Ale chyba na formujących się nie dało uszkodzić nic. No dobra, wszyscy na pola startowych, więc ruszamy. Wow! Fatalny ten start. No i teraz już jest uszkodzenie. Teraz już mamy uszkodzenie niestety.
Understood. Stopping this lap.
Brak hamulców w tym bolidzie.
There's a new strategy available on the M F D. Confirmed.
Zobaczymy, czy będę w stanie w ogóle na tym medach dojechać do mety, no ale niestety straciłem sporo. Ale to nie oznacza, że nie będę w stanie powalczyć jeszcze o lepsze miejsce niż dwudzieste drugie. Może jakiś safety car. Jest to bardzo możliwe. A ponadto, no, oni przez jakiś czas pojadą tak zbici, przynajmniej dwa trzy okrążenia. Ja pojadę sam, więc będę mógł sobie cisnąć swoim tempem. I może gdy oni zjadą do boksu, to będę w stanie z nimi jakoś powalczyć jeszcze. Także nie możemy spisywać jeszcze tego wyścigu na straty. Chyba że się gdzieś obrócę, no to, to już będzie po temacie wtedy. No ale czeka nas samotny wyścig. No.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Jeszcze problem z ruszeniem z alei. Nie idzie po myśli.
That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
No już nie będę zjeżdżał do boksu. Także mogę cisnąć już do mety.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Zobaczymy, czy będę w stanie cokolwiek do nich odrabiać. Jedno jest pewne, no wyścig jest ogólnie zmarnowany. Po tym fatalnym starcie. Ale trzeba pamiętać, oni na szóstym okrążeniu będą zjeżdżać do boksu.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
W dodatku jadą w ścisku. Ja mam jeszcze pusty tor przed sobą. No, gdzieś dwie sekundy urwałem już. Tam chyba ktoś uszkodzony jedzie. Latifi, Gasly. Strasznie powolnie, powoli jadą. Celem jest, żeby nie skończyć niżej niż zaczynałem, no a najważniejsze, żeby nie być ostatnim.
A jeden obrót gdzieś jest po temacie, a na tym torze w tej edycji F jeden dość często spinuje. Piastri jedzie na dziewiętnastym miejscu, także on utrzymał swoją pozycję chociaż.
Our gap to the car in front is twenty-seven point zero seconds.
Odrabiam, ale strasznie mozolnie. Ale taką taczką to ciężko będzie. Szkoda, że tak się to potoczyło, no. Już zaczynają się pierwsze zjazdy do boksu. Oscar Piastri odpada z wyścigu. Uuu. Niestety nasz teammate nie dojedzie do mety.
Okay, Oscar's dropped out of the race. Caution, caution.
To jest niedobra wiadomość.
Okay, be aware there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags. Green flag.
Powiem ci, że zdecydowanie lepiej mi się prowadzi tutaj bolid w tej F jeden w porównaniu właśnie do poprzedniej. Siemanko w ogóle, Loreksowy. Odnoszę wrażenie, jakby się go prowadziło nawet łatwiej. Ale za to dużo częściej spinuje niż w poprzedniej części. Tak jakby bardziej czuły był bolid na pedał gazu przy wyjściu z zakrętów.
Okay, gap ahead is twenty-one point three seconds.
No i tarki są dalej zabójcze, nie?
The car ahead's coming to fit the mediums. Car ahead now running medium tyres.
Zobaczymy, czy będę w stanie jeszcze chociaż z tym Latifim powalczyć. O. Na przykład w dwudziestej jedynce na tym torze to jechałem jak po sznurku, nie? Nie było żadnych problemów z jazdą na tym torze. A tu, e, w dwudziestej dwójce no często się zdarza, że na tych wolnych zakrętach po prostu spinuję. E, a jestem po prostu nauczony do, e, tam jednego poziomu, na jakim utrzymuję ten pedał gazu przy wyjściu z zakrętu, no bo jednak tam to trochę inaczej wygląda, mogłem sobie na więcej pozwolić. <coughs> A tu muszę być taki bardziej ostrożny. <coughs> No i przez to też tracę na czasie, nie?
Dobra, zobaczymy, czy będziemy mogli tutaj powalczyć z Latifim. On wyjeżdża z boksu. No szkoda tego początku wyścigu, no. cztery sekundy tracę. <laughs> O, spoko. O tej godzinie spać? Ale miło, że wpadłeś, dzięki. Jeszcze raz dzięki za followka. Trzymaj się. Wiesz co, ja mam włączoną tylko średnią trakcję, linię i sugerowany bieg. To jest w zasadzie tylko tyle. Nawet na, na większości torach na przykład sugerowanego biegu już nawet nie korzystam, bo, bo mniej więcej już pamiętam. Przejadę tam dwa trzy okrążenia, już wiem, gdzie jaki bieg mogę użyć. I tyle co tą linię w zakrętach mam, nie? I średnią trakcję. No ale też jeździłem na średniej w poprzedniej F jeden i wyglądało to tak, jak wyglądało. A może bym tą ósemkę wbił, co? Ja nie mam szans tutaj powalczyć o to dwudzieste miejsce. Niestety ten to wciśnięcie się na starcie w Gasly'ego pokrzyżowało mi wszystko. Aha, no to współczuję. Coś to porobił, że palca rozwaliłeś. Znaczy próbowałem jeździć tutaj bez trakcji, ale no jak to na jeździe bez trakcji, no jest jeszcze ciężej, nie? Ale to też jak się człowiek, jakbym jeździł więcej, to też bym się wczuł do tego, ale ja też nie chcę się denerwować. Nie jeżdżę już w ligach, skończyłem z jazdą w ligach, znudziło mi się po prostu. To też nie mam powodu do tego, żeby się uczyć tej trak-, jazdy bez trakcji. Wolę sobie jeździć na tej średniej, yy, nie denerwować się, po prostu cieszyć się grą. Na tryb kariery mi to wystarczy, a Też nie kupiłem gry po to, żeby się denerwować przy niej cały czas, bo gdzieś tam wylatuję w co drugim zakręcie i mi to nie idzie, nie?
That's just five laps of fuel remaining.
To szkoda, no nie będę w stanie tego Latifiego dopaść, no ale mogę być zły sam na siebie za to, jak wystartowałem. Nie dość, że spóźniłem start, to się jeszcze wcisnąłem Gasly'ego, już wchodziłem w skrzydło. Także bardzo nieudany wyścig. Maluch Racing F jeden Team w pierwszym wyścigu w karierze My Team. Piastri D N F. Cox na ostatnim miejscu. Co na razie, że na poziomie osiemdziesiąt pięć. Tak jak skończyłem poprzednią F jeden. No a jak będę szybszy, a na pewno będę szybszy, bo jednak spory czas nie grałem w ogóle w F jeden. Więc na pewno jakąś wprawę złapię. Jak będę znacznie szybszy, to po prostu ten poziom sobie zwiększę.
And the gap to the car in front is four point six seconds.
A też staram się dopasowywać poziom trudności do, do po prostu swoich umiejętności jazdy, żeby po prostu nie siedzieć cały czas w ogonach, ale też nie dominować, nie? Wiadomo, no w tym trybie to mam tutaj słaby bolid, no to będę siedział w ogonach, no ale na przykład jeździłem wczoraj Mercedesem czy ten, to byłem w stanie rywalizować na tym poziomie, więc <clears throat> rywalizować o oczywiście piąte, szóste miejsce, nie?
Okay, we've got four laps of fuel remaining.
<laughs> Także no dopasowywuję poziom trudności do swoich umiejętności, no i po prostu, żeby jak najwięcej fanów z gry wyciągnąć. Wiadomo, no nudziłaby mnie jazda cały czas z przodu stawki, wygrywać wyścig za wyścigiem bez walki. No ale też wkurzałoby mnie, że cały czas siedzę na samym tyle i nie mogę złapać tempa, nie?
Na przykład w poprzedniej F jeden ten poziom trudności był taki dziwny, nie? Ym, miałem go też dopasowanego do swojej umiejętności, a na przykład na Bahrajnie potrafiłem zdominować cały wyścig, tylko po to, żeby się męczyć w następnym wyścigu, yy, tylko po to, żeby na następnym torze się męczyć i rywalizować tam o trzecie, czwarte miejsce, nie?
Yellow flag. Okay, clear.
Nie wiem, czy to po prostu kwestia tego, że tam mi jazda na torze siadała lepiej na przykład w Bahrajnie niż w Hiszpanii, czy... A tutaj na przykład na Bahrajnie już nie ma tej sytuacji, że dominuje, mimo że <clears throat> poziom mam zrównoważony do umiejętności, nie? Oprócz tego startu w tym wyścigu, to nie popełniłem jakiegoś większego błędu. Tam się mi raz przydarzyło tutaj właśnie w tym zakręcie wyjechać na tą tarkę. Tam chyba na czwórce za szeroko wypadłem.
Right, we've got enough fuel for three more laps.
A jak go włączyć w ogóle? Bo ja słyszałem o tym, ale jak go w ogóle włączyć? A tu Latifi strasznie blisko jest.
Okay, gap to the car ahead is two point three seconds.
Gdzieś wyleciał z toru? Widziałem żółtą flagę na chwilę. Spróbujemy. Jest kurde blisko, ale nie mam kurde baterii. Nie mam nic. A prosty jestem jeszcze wolniejszy od Williamsa. Zobaczymy, może się mi go uda jakoś dopaść. O Jezu, nie dopadnę go. Przeszarżowałem. No i dupa. Chyba się za bardzo podpaliłem. No dobra, no czego się nie udało w tym wyścigu, to się uda w następnym.
No ogólnie dobry miałem ten wyścig. Tempo też nie było jakieś najgorsze względem innych. Sama jazda myślę ok.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Pomijając już ten błąd yy, sprzed chwili. No i gdybym się tam nie rozwalił na samym początku wyścigu, to może bym był w stanie porywalizować z tymi Williamsami. Tak realnie porywalizować.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Już za chwileczkę przeczytam. To i tak ostatnie okrążenie mam. Właśnie też jestem tego ciekawy, żeś mnie zaintrygował tym. Tylko nie wiem, czy to jest właśnie jako w opcji, czy po prostu jest to wciśnięte właśnie w poziom trudności, jaki się ustawia, nie? Że po prostu to już jest. Może być tak, że jeżeli to nie jest w formie opcji, to może być tak, że po prostu już mam ten poziom taki, tą funkcję włączoną, nie? Że ona jest włączona cały czas. No zauważyłem, że na przykład ciężej się wyprzedza bolidy. Jest ciężej wyprzedzać niż w poprzedniej F jeden. Jak nie ma się jakiejś zdecydowanej przewagi prędkości, to naprawdę trzeba się pomęczyć z wyprzedzaniem. To znaczy musi się dać włączyć w My Team, jeżeli jest taka opcja.
Okay, pick up rubber and bring it home.
To by było bez sensu, jakby to było, a wcześniej nie było dostępne w standard. Witam Super Ziomala. Również.
That's a fantastic team effort then to secure victory here in the desert. And here we are at...
Kurde, mnie to gardło dzisiaj masakra. Grypę mam jak cholera. <laughs>
Let's have a quick look at how the driver's standings have changed.
Zachęcam do zostawienia followka, jeżeli się podoba, do dołączenia na grupę na Discordzie, jeżeli ktoś jest chętny.
And with today's impressive result, Charles Leclerc steps into the championship lead. Some amazing talent out on the track today. But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Charles Leclerc showed exactly how to manage yourself out on the track today.
Charles Leclerc wygrał wyścig.
He was almost